Ważne jest się liczy człowiek, prawda, jego charakter, kim on jest, czyli jest prawym, porządnym człowiekiem, o. A czy, jeśli, czy on jest narodowości tej, czy tej, czy tamtej, to już uważam, że to nie ma znaczenia specjalnego, prawda? Mój przodek Jakub Janz, Janzon, Janz. Jeździłem do archiwów Ukrainy, do Równego, do Łucka. W związku z powyższym, że więcej nie dowiedziałem się, zrobiłem badania D N A. Dzięki tym moim badaniom, czyli po prostu nowe odkrycia, dowiedziałem się o tym, że pochodzę od yy, Petera, czyli Piotra Jans przez T Z, który urodził się w około tysiąc sześćset pięćdziesiątego roku w Przechówce. I to był jako osadnik holenderski i menonitą, ponieważ oni wyjechali z Holandii, Fryzji, Holandii, tam, prawda.